Rozdział dwudziesty trzeci. Młody człowiek, towarzyszący generałowi, mógł liczyć lat dwadzieścia osiem. Był to wysoki, zgrabny mężczyzna o twarzy pięknej i rozumnej, z pełnymi ognia, dowcipu i sarkazmu spojrzeniem dużych, czarnych oczu. Agłaja nawet nie spojrzała na niego i dalej deklamowała wiersze, patrząc z afektacją na księcia i zwracając się jedynie do niego. Dla księcia stało się widoczne, że wszystko to jest przez nią zrobione z jakimś specjalnym wyrachowaniem. Nowi goście ułatwili mu wszakże trochę jego niezręczne położenie. Ujrzawszy ich, powstał, grzecznie skinieniem głowy przywitał generała, dał znak, żeby nie przerywano deklamacji, sam zaś zdążył wycofać się za fotele i tam oparł się lewą ręką o poręcz i słuchał ballady w bardziej już wygodnej i nie tak śmiesznej pozycji, jak siedząc w fotelu. Elżbieta Prokofiewna ze swej strony rozkazującym ruchem dawała dwa razy znak wchodzącym, żeby się zatrzymali. Księcia bardzo zainteresował nowy gość, towarzyszący generałowi. Odgadł w nim od razu Eugeniusza Pawłowicza Radomskiego, o którym wiele słyszał i nieraz myślał. Dziwiło go tylko ubranie cywilne gościa. Słyszał bowiem, że Eugeniusz Pawłowicz służy w wojsku. Na ustach nowego gościa błąkał się szyderczy uśmiech przez cały czas deklamacji, jak gdyby i on słyszał już coś niecoś o biednym rycerzu. Możliwe, że to on jest autorem, pomyślał książę. Ale inaczej rzecz się miała z Agłają. Początkową afektację i przesadę, z jaką zabierała się do deklamacji, pokryła taką powagą, takim wniknięciem w ducha i znaczenie utworu poetyckiego, z takim zrozumieniem wymawiała każdy wyraz i z taką prostotą deklamowała, że przy końcu nie tylko przykuła ogólną uwagę, lecz także oddaniem głębokiego znaczenia ballady usprawiedliwiła po części tę sztuczną powagę, z jaką tak uroczyście wyszła na środek tarasu. W powadze tej można było widzieć teraz tylko bezmiar i, być może, naiwność szacunku jej dla tego, co chciała wyrazić. Oczy jej błyszczały i lekki, ledwie dostrzegalny dreszcz natchnienia i zachwytu przeszedł po jej prześlicznej twarzy. Zaczęła mówić. Żył przed laty rycerz prawy, cichy, prosty, silnej ręki. Szedł przez świat, jak idą zjawy, w chmurach smutku i udręki. Raz, gdy leżał w krzyż w rozterce, niepojęty blask, widziadło oplątało lękiem serce. W piersi głąb, jak cierń padło. Odtąd uczuć ogniem zżarty miał dla niewast mowę twardą, milczał i na płoche żarty odpowiadał chłodną wzgardą. I różaniec czarnych pereł zamiast szarfy wdział na szaty.
I przed nikim nie otwierał w hełm wprawionej czarnej kraty. Wiedząc, że na przyszłość jasną miłość czysta mu wystarczy, znaki A M D krwią własną na hebrowej skreślił tarczy. A na piaskach Palestyny, gdy po skałach i kurhanach szły rycerskie w bój drużyny z imionami ukochanych, Lumen Coeli, Sancta Rosa, krzyczał krwią pijany dziki. A od słów tych, jak mimoza, drżały muzułmańskie szyki. Potem wrócił w zamku mury, przez baszt otoczone wieniec, zawsze cichy i ponury, żył i skonał jak szaleniec. Rozpamiętując potem całą tę chwilę, długo męczył się książę nierozwiązalną dla siebie zagadką, jak można było połączyć w sobie tak prawdziwe, piękne uczucie z takim widocznym i złośliwym szyderstwem? Że to było szyderstwo, nie wątpił ani chwilę. Dobrze to odczuł i miał ku temu swoje powody. Podczas deklamacji Agłaja zamieniła litery A M D na N F B. Że nie była to omyłka lub że się nie przesłyszał, pod tym względem nie mógł mieć wątpliwości. Później się to okazało. Tak czy inaczej wystąpienie Agłai, rozumie się, był to żart, chociaż żart zbyt drażliwy i lekkomyślny, zaplanowany. O biednym rycerzu mówili wszyscy i śmiali się jeszcze miesiąc temu. A tymczasem, chociaż książę z całym wysiłkiem przypominał sobie tę scenę, jasne było, że Agłaja wymówiła te litery nie tylko bez cienia uśmiechu lub żartobliwości, ale wprost bez specjalnego akcentowania ich ukrytego znaczenia. Przeciwnie, wypowiadała je z taką powagą, z taką niewinną i naiwną prostotą, że można było mniemać, że te właśnie litery znajdują się w balladzie i że tak jest wydrukowane w książce. Coś ciężkiego i niemiłego dotknęło księcia. Elżbieta Prokofiewna oczywiście nie zrozumiała i nie zauważyła ani zmiany liter, ani aluzji. Generał Jan Teodorowicz zrozumiał tylko tyle, że deklamowano wiersze. Z pozostałych słuchaczy bardzo wielu zrozumiało i zdziwiło się śmiałości wystąpienia i samej intencji, ale wszyscy zmilkli i starali się niczym nie zdradzić. Eugeniusz Pawłowicz jednakże, książę był gotów nawet założyć się, nie tylko zrozumiał, ale nawet starał się to okazać. Nazbyt szyderczo się uśmiechnął. Jakież to śliczne! Wykrzyknęła generałowa w prawdziwym zachwycie, skoro Agłaja skończyła. Czyje to wiersze? Puszkina, mamą. Niech nas mamą nie kompromituje, krzyknęła Adelaida. Przy was i bardziej jeszcze można zgłupieć, odezwała się z goryczą Elżbieta Prokofiewna. Wstyd! Zaraz po przyjeździe dacie mi te wiersze Puszkina.
U nas, zdaje się, nie ma zupełnie Puszkina. Od niepamiętnych czasów, dodała Aleksandra. Są tylko jakieś dwa podarte tomy. Natychmiast posłać po nie do miasta Teodora lub Aleksieja. Pierwszym pociągiem. Lepiej Aleksieja. Agłaja, chodź do mnie. Pocałuj mnie. Ślicznież to wypowiedziała. Jeżeliś szczerze deklamowała, dodała prawie szeptem, to mi cię żal. Jeżeli zaś dla wyśmiania się z niego, to nie pochwalam twoich uczuć i w każdym razie lepiej byłoby, gdybyś nie deklamowała wcale. Rozumiesz? No, idź sobie, moja droga, jeszcze pomówimy. Zasiedzieliśmy się tutaj. Tymczasem książę witał się z generałem Janem Teodorowiczem, a generał przedstawiał mu Eugeniusza Pawłowicza Radomskiego. W drodze go złapałem, dopiero co przyjechał. Dowiedział się, że ja i wszyscy nasi są tutaj. Dowiedziałem się, że i pan tutaj, przerwał Eugeniusz Pawłowicz. A ponieważ od dawna już i koniecznie obiecywałem sobie ubiegać się nie tylko o znajomość z panem, lecz i o pańską przyjaźń, nie chciałem tracić czasu. Pan jest niezdrów? Dopiero co dowiedziałem się. Jestem zupełnie zdrów i bardzo mi miło pana poznać. Dużo o panu słyszałem i nawet mówiłem o panu z księciem S., odpowiedział Leon Mikołajewicz, podając rękę. Po wymianie wzajemnych grzeczności i uścisków dłoni uważnie spojrzeli sobie w oczy. W jednej chwili rozmowa stała się ogólna. Książę zauważył, a zauważał on teraz wszystko prędko i łapczywie, a nawet być może i to, czego nie było zupełnie, że cywilne ubranie Eugeniusza Pawłowicza wywoływało ogólne i jakieś niezwykle silne zdziwienie, do tego stopnia, że nawet wszystkie inne wrażenia zostały chwilowo jakby zapomniane i zatarte. Można było pomyśleć, że ta zmiana stroju była wyrazem czegoś bardzo ważkiego. Aleksandra i Adelaida badały Eugeniusza Pawłowicza ze zdziwieniem. Książę S., jego krewny, z wielkim nawet niepokojem. Generał mówił prawie ze wzruszeniem. Jedna tylko Agłaja, ciekawie, ale zupełnie spokojnie patrzyła przez chwilę na Eugeniusza Pawłowicza, jakby chciała tylko porównać, czy w wojskowym, czy też w cywilnym ubraniu jest mu bardziej do twarzy, ale po chwili odwróciła się i już więcej nie patrzyła na niego. Elżbieta Prokofiewna także nie chciała o nic pytać, chociaż być może, że trochę się niepokoiła. Księciu zaś wydało się, że Eugeniusz Pawłowicz nie jest u niej w łaskach. Dziwne, bardzo dziwne, odpowiadał Jan Teodorowicz na wszystkie pytania. Wierzyć nie chciałem, kiedy jeszcze przedtem spotkałem go w Petersburgu. I dlaczegoż tak nagle? Z prowadzonych rozmów okazało się, że Eugeniusz Pawłowicz mówił o swojej dymisji już dawno. Za każdym razem mówił jednak tak mało poważnie, że nie można było dać temu wiary. Zresztą i o poważnych nawet rzeczach mówił zawsze żartobliwie, że nie można było po nim nic poznać, zwłaszcza wtedy, kiedy sam chciał, żeby nie poznano. Przecież ja tylko czasowo, na kilka miesięcy, najwyżej na rok, pozostanę w dymisji, śmiał się Radomski.
Potrzeby nie ma żadnej, o ile przynajmniej znam pańskie sprawy, gorączkował się ciągle generał. A objechać majątki? Sam pan radził. W dodatku chciałbym jechać za granicę. Rozmowa zresztą wkrótce przeszła na inny temat, lecz dziwny jakiś, trwający nadal niepokój był według księcia niezwykły i coś w tym na pewno zachodziło szczególnego. A więc biedny rycerz znów na scenie? Zagadnął Eugeniusz Pawłowicz, podchodząc do Agłai. Ku wielkiemu zdziwieniu księcia spojrzała na niego badawczo i pytająco, jak gdyby chciała powiedzieć, że między nimi nawet mowy o biednym rycerzu być nie może i że nawet nie rozumie pytania. Ależ za późno, za późno już teraz posyłać do miasta po Puszkina, za późno. Spierał się Kola z Elżbietą Prokofiewną, wytężając wszystkie siły. Po raz setny mówię, że za późno. Tak, rzeczywiście posyłać teraz do miasta za późno, wtrącił się Eugeniusz Pawłowicz, opuszczając czym prędzej Agłaję. Przypuszczam, że i sklepy w Petersburgu pozamykane. Już godzina dziewiąta, dodał, wyjmując zegarek. Czekaliśmy już tyle, że można poczekać do jutra, dorzuciła Adelajda. I nawet nie wypada, dodał Kola, ażeby ludzie z wielkiego świata tak gorączkowo zajmowali się literaturą. Niech panie zapytają Eugeniusza Pawłowicza. O wiele właściwiej jest zajmować się żółtym tarantasem z czerwonymi kołami. Znów pan mówi jak z książki, zauważyła Adelajda. Przecież on inaczej nie mówi, tylko z książek, podchwycił Eugeniusz Pawłowicz. Cytuję zdania z przeglądów krytycznych. Mam przyjemność znać od dawna sposób przemawiania Mikołaja Ardalionowicza, lecz tym razem nie mówi z książki. Mikołaj Ardalionowicz ma wyraźnie na myśli mój żółty tarantas z czerwonymi kołami. Ale spóźnił się pan, już go zmieniłem. Książę przysłuchiwał się temu, co mówi Radomski. Wydało mu się, że Eugeniusz Pawłowicz zachowuje się doskonale, wesoło, skromnie i szczególnie mu się spodobało, że mówił do zaczepiającego go Koli po przyjacielsku i jak do równego. Cóż to takiego? Zwróciła się Elżbieta Prokofiewna do Wiery, córki Lebiedziewa, która stała przed nią z kilkoma książkami dużego formatu, doskonale oprawionymi i prawie nowymi. Puszkin, powiedziała Wiera, nasz Puszkin. Papa kazał mi go pani ofiarować. Jakże to? Jak to tak można? Zdziwiła się Elżbieta Prokofiewna. Nie jako prezent, nie jako prezent. Nie ośmieliłbym się. Wyskoczył spoza pleców córki Lebiedziew. Za odpowiednią cenę. Jest to nasz własny, rodzinny, familijny Puszkin. Wydanie Annienkowa, którego teraz znaleźć zupełnie nie można. Za odpowiednią cenę.
Ofiaruję ze czcią, chcąc sprzedać i w ten sposób zaspokoić szlachetną niecierpliwość najszlachetniejszych uczuć literackich waszych ekscelencji. No, jeżeli sprzedajesz, to ci dziękuję. Nic na tym nie stracisz, nie bój się. Tylko, mój drogi, nie błaznuj tak z łaski swojej. Słyszałam o tobie, że podobno jesteś taki oczytany. Kiedyś o tym porozmawiamy. Sam mi chyba przyniesiesz te książki? No, ze czcią i z szacunkiem, błaznował niezwykle zadowolony Lebiedziew, wyrywając córce książki z ręki. Tylko nie pogub, przynieś, chociażby i bez szacunku, ale pod warunkiem, dodała, patrząc na niego badawczo. Tylko do progu dojdziesz. Nie mam zamiaru dziś cię poinformować. Córkę Wierę możesz przysłać choćby zaraz. Bardzo mi się podoba. Dlaczego ojciec nic nie mówi o tamtych? Niecierpliwie zwróciła się Wiera do ojca. Przecież inaczej sami wejdą. Zaczęli już hałasować. Leonie Mikołajewiczu, zwróciła się do księcia, który już wziął kapelusz. Tam do pana już dawno jakichś czterech ludzi przyszło. Czekają u nas i wymyślają, a papa do pana nie wpuszcza. No co za goście? Zapytał książę. Mówią, że z interesem, ale to tacy ludzie, że jakich się teraz nie wpuści, w drodze zatrzymają. Lepiej Leonie Mikołajewiczu wpuścić i pozbyć się ich. Tam ich Gabriel Ardalionowicz i Pticyn uspokajają, ale oni nie chcą słuchać. Syn Pawliszczewa, syn Pawliszczewa! Nie warto, nie warto! Lebiedziew machnął ręką. Nawet słuchać ich nie warto, a zaprzętać sobie nimi głowę to jaśnie oświecony książę nawet niestosowne. Nie warci oni tego. Syn Pawliszczewa, mój Boże! Krzyknął książę, bardzo zmieszany. Wiem, ale przecież poruczyłem tę sprawę Gabrielowi Ardalionowiczowi. Przed chwilą mówił mi on. Ale Gabriel Ardalionowicz wyszedł już z mieszkania na taras, zanim szedł Pticyn. W sąsiednim pokoju dał się słyszeć hałas i donośny głos generała Iwołgina, jakby chcącego przekrzyczeć kilka głosów. Kola, usłyszawszy hałas, pobiegł tam w tej chwili. To bardzo ciekawe, zauważył głośno Eugeniusz Pawłowicz. A, znaczy się zna sprawę, pomyślał książę. Jaki syn Pawliszczewa i jakie może być syn Pawliszczewa? Ze zdziwieniem pytał generał Jan Teodorowicz, ciekawie patrząc na otaczających i spostrzegając ku wielkiemu swemu zdziwieniu, że ty, tylko on jedyny ten, tej sprawy nie zna. Rzeczywiście ożywienie i oczekiwanie było ogólne. Książę bardzo się zdziwił, że jego zupełnie osobista sprawa zdążyła już tak silnie wszystkich zainteresować. Będzie bardzo dobrze, jeżeli pan zaraz sam tę sprawę załatwi, powiedziała Agłaja z jakąś niezwykłą powagą, zbliżając się do księcia. A nam wszystkim pozwoli pan być świadkami. Pana chcą oczernić, książę. Pan musi się uroczyście usprawiedliwić i z góry cieszę się z tego bardzo.
Ja też chcę, żeby się te obrzydliwe pretensje już skończyły, krzyknęła generałowa. Nie żałuj ich, książę. Mnie już uszy spuchły od tej sprawy i dużo już krwi napsułam sobie za ciebie. Ciekawa jestem zresztą. Zawołaj ich, a my siądziemy. Agłaja dobrze to obmyśliła. Czy pan co o tym słyszał? Zwróciła się do księcia S. Rozumie się, słyszałem u państwa, ale głównie chciałbym na tych młodych ludzi popatrzeć, odpowiedział książę S. To to są właśnie nihiliści? Nie, to nie nihiliści, odpowiedział trzęsący się prawie ze wzruszenia Lebiedziew, przysuwając się bliżej. To inni, różni od tamtych. Mój siostrzeniec mówił, że oni jeszcze dalej poszli. Waszej ekscelencji się zdaje, że pan ich swoją obecnością zawstydzi. Oni się nie zawstydzą. Nihiliści bądź co bądź czasami są ludźmi wykształconymi, czasami uczonymi, a ci dalej poszli, ponieważ przede wszystkim są ludźmi interesu. Właściwie mówiąc, jest to wynikiem nihilizmu, ale nie w prostej linii, lecz pośrednio z opowiadań i dają znać o sobie nie jakimiś artykulikami dziennikarskimi, a wprost czynami. Nie chodzi tam o głupotę jakiegoś tam Puszkina i nie o konieczność rozpadnięcia się Rosji. O nie, teraz to uważa się wprost za prawo, że jeżeli się bardzo czegoś chce, to można nie zważać na żadne przeszkody, choćby się nawet przy tym wyprawiło na tamten świat z osiem osób. Ale, książę, ja bym jednakowoż panu nie radził. Ale książę szedł już drzwi otwierać. Panie Lebiedziew, pan ich spotwarza, powiedział z uśmiechem. Pana bardzo rozgoryczył pański siostrzeniec. Elżbieto Prokofiewno, niech mu pani nie wierzy. Zapewniam panią, że Górscy i Daniłowowie to wyjątki, a ci się tylko mylą. Nie chciałbym tylko tutaj przy wszystkich. Niech pani Elżbieto Prokofiewno wybaczy. Oni wejdą, pokażę ich pani, a potem wyprowadzę. Niech panowie wejdą. Dręczyła go bardziej inna męcząca myśl. Czy nie naumyślnie sprawa ta jest wywołana przez kogoś teraz, o tej mianowicie godzinie, przy tych mianowicie świadkach i być może dla oczekiwanego pohańbienia go, a nie triumfu. Zmartwiła go jednak jego potworna i złośliwa podejrzliwość. Umarłby chyba, gdyby ktokolwiek dowiedział się, że taka myśl snuje mu się po głowie i w chwili, gdy weszli jego goście, zupełnie szczerze gotów był uważać się za najostatniejszego z ostatnich pod względem moralnym. Weszło pięciu ludzi, czterech nowych gości i piąty zaraz za nimi, generał Iwołgin, rozgorączkowany, wzburzony i w silnym ataku krasomóstwa. Ten jest na pewno po mojej stronie, pomyślał książę. Kola prześlizgnął się razem ze wszystkimi. Z ożywieniem rozmawiał z Hipolitem, który też był w liczbie gości. Hipolit słuchał i uśmiechał się.
Książę prosił gości, by usiedli. Byli to wszystko bardzo młodzi chłopcy, także coraz dziwniejszy wydawał się cały wypadek i związane z nim okoliczności. Jan Teodorowicz Jepanczyn, który zupełnie nie znał tej nowej sprawy i nic jej nie rozumiał, nawet się uniósł, patrząc na taką młodzież i na pewno by w jakiś sposób zaprotestował, gdyby go nie powstrzymało dziwne dla niego zainteresowanie się sprawami prywatnymi księcia, okazane przez jego małżonkę. Został zresztą po części z ciekawości, po części z dobroty serca, w nadziei, że będzie mógł pomóc i na coś się przydać. Ukłon wszakże, złożony mu z daleka przez generała Iwołgina, znów go zirytował, zachmurzył się i postanowił milczeć uporczywie. W liczbie czterech młodziutkich gości był zresztą jeden trzydziestoletni dymisjonowany porucznik z bandy rogożyńskiej, bokser, który sam kiedyś rozdawał po piętnaście rubli żebrakom. Łatwo było odgadnąć, że towarzyszył on pozostałym dla dodania im odwagi, w charakterze szczerego przyjaciela i w razie gdyby tego zaszła potrzeba, jako pomoc. Pomiędzy pozostałymi pierwsze miejsce zajmował i główną odgrywał rolę ten, którego nazywano synem Pawliszczewa, chociaż przedstawiał się jako Antyp Burdowski. Był to młody człowiek, ubrany ubogo i nieporządnie, w tużurku, z zasmolonymi, wyświeconymi rękawami, z zatłuszczoną, zapiętą do samej góry kamizelką, jakby bez bielizny, która gdzieś się zapodziała, z czarnym, jedwabnym, brudnym do niemożliwości i skręconym w węzeł krawatem, z brudnymi rękawami, z niesłychanie wągrowatą twarzą, o blond włosach i spojrzeniu, jeżeli się tak można wyrazić, niewinnie aroganckim. Był to wysoki, szczupły, dwudziestodwuletni młody człowiek. Na twarzy jego nie było ani cienia ironii, ani śladu myśli. Przeciwnie, malowało się na niej zupełnie tępe upojenie się własnym prawem i jednocześnie uczucie ciągłej potrzeby uważania się za pokrzywdzonego. Mówił z podnieceniem, spiesząc się i jąkając, jakby nie wymawiając całych słów, zupełnie jak gdyby był jąkałą lub cudzoziemcem, choć zresztą był pochodzenia rosyjskiego. Towarzyszył mu po pierwsze znany czytelnikom siostrzeniec Lebiedziewa, po drugie Hipolit. Hipolit był zupełnie młodym chłopcem, lat siedemnastu, może osiemnastu, o rozumnym i ciągle rozdrażnionym wyrazie twarzy, na której choroba wyryła straszne ślady. Chudy był jak szkielet, bladożółty, oczy jego błyszczały i na policzkach jego widniały duże czerwone plamy. Ciągle kaszlał, każdemu jego słowu, każdemu prawie odetchnięciu towarzyszyło krztuszenie się. Znać było suchoty w ostatnim stadium.
Zdawało się, że pozostało mu nie więcej jak dwa, trzy tygodnie życia. Był bardzo zmęczony i prędzej od innych osunął się na krzesło. Inni, wchodząc, trochę się zmieszali. Patrzyli jednak z góry i najwidoczniej nie chcieli na szwank narazić swej godności, co dziwnie nie harmonizowało z wyrażoną o nich opinią jako o ludziach odrzucających wszelkie niepotrzebne światowe głupstwa, przesądy i prawie wszystko na świecie, z wyjątkiem własnych interesów. Antyp Burdowski, pospiesznie i jąkając się, oświadczył syn Pawliszczewa. Włodzimierz Doktorenko, głośno, wyraźnie, jakby nawet chełpiąc się tym, że jest doktorenką, przedstawił się siostrzeniec Lebiedziewa. Keller, mruknął dymisjonowany porucznik. Hipolit Terentiew, niespodziewanie piskliwym głosem zapiszczał ten ostatni. Wszyscy nareszcie zeszli i zasiedli rzędem na krzesełkach naprzeciwko księcia. Przedstawiwszy się, zaraz się zachmurzyli i dla dodania sobie odwagi przełożyli czapki z jednej ręki do drugiej. Wszyscy czterej byli gotowi mówić, lecz wszyscy jednakowoż milczeli, oczekując na coś z wyzywającym wyrazem twarzy, który dobitnie mówił: nie, bratku, kłamiesz, nie oszukasz. Było widoczne, że wystarczy, aby ktokolwiek powiedział jedno tylko słowo, a od razu wszyscy czterej zaczną mówić razem, przerywając jeden drugiemu.